O, to trwa. Siema kochani. Okazało się, że na Instagramie nie mogę tego zrobić, bo moje konto nie kwalifikuje się do takich rzeczy, ale jesteśmy tu na YouTubeku. Witajcie, witajcie, witajcie. Mamy tu wszystkich. Nie oceniajcie jakości mojego pisma. Nie oceniajcie jakości mojego pisma. Nie jest najlepsze. Ale starałem się. Także... O! Mam jakiegoś widza. Witaj, widzu. Kogo my tu? Nie mam pojęcia, jak zobaczyć, kim jesteś. Ale cześć, siema. Okej. Okej. Na Instagramie skontaktował się ze mną pan Tomasz, dlatego jest dwa razy. Skontaktował się ze mną pan Darek, dlatego też jest dwa razy. Pan Czaja. Pan Daniel. I pan o najdłuższym niku na świecie, czyli pan Bartłomiej, którego mi nie starczyło <laughs> miejsca. No on się nie skontaktował na Instagramie, więc jesteś niestety tylko raz, przyjacielu. Tutaj mamy pudło losujące. Dam sobie między nogi. I otóż, moi drodzy, po kolei. Staram się tak robić, żeby to nie było widać tutaj nic, co jest napisane.
Zamykamy pudło. I lecimy z tematem. Aby nie było oszukistwa, zasłonię sobie tym kartonikiem twarz. I lecimy. Pierwsza osoba. Druga osoba. Pierwszy jest pan Daniel. Brawo, panie Danielu. Pozdrawiam serdecznie. Napisz do mnie na Instagramie, proszę. Napisz do mnie na Instagramie, proszę, o adres dokładny, żebym wiedział, jak ci mam to wysłać. A drugi pan Tomasz. Pan Tomasz. Bardzo się cieszę, bo pan Tomasz jest od samego początku tego kanału chyba ze mną. Także pan Tomasz, z tego co kojarzę, jest z mojego rodzinnego miasta, także najprawdopodobniej wrzucimy jakąś wspólną fotę na Instagrama z obdarowania go tym prezencikiem. No i panie Danielu, jak będzie pan gdzieś w miarę blisko mojego rodzinnego miasta, to może też podjadę i osobiście ci to wręczę. Także dzięki bardzo. Dajcie znaka, czy było ok, jakąś łapkę w górę albo coś. No i tyle. Trzymajcie się, moi drodzy. Mam nadzieję w ogóle, że ten live się jakby zapisze, żeby sobie mógł każdy do tego wrócić właśnie, kto nie był na żywo. No i tyle. Pozdrawiam. Cześć, cześć. No i teraz się trudne wylosowało, bo <laughs> jak to przestać?
Proszę?
Nie wiem, jak to wyłączyć. Każdy już wyszedł z tego, ale ja dalej nie wiem, jak to wyłączyć. Nie wiem, były 4 osoby. A wejdź na YouTube i zobacz to. Kurwa. Tu jest coś.
A czemu ja nie dostałam powiadomienia o transmisji? Przepraszam bardzo.
Nie wiem.
Chyba dałam ci unfollow. To w ogóle <laughs> się ten? Streamowało kotek.
No właśnie nie wiem. A zobacz, wejdź na rybki.
No nic nie ma.
No mam tu dwóch obserwujących niby. Ej, napiszcie proszę na czacie, czy to w ogóle trwa ten live, czy coś.
Mogłem najpierw to zapytać, zanim zacząłem losować nagrody. 0 głosów.
Czy nie widać?
Weszłaś na to?
No nie ma nic.
No, nie na Instagramie, na YouTubie.
Ach.
Bo na Instagramie jestem za małym twórcą, żeby <laughs> dodać live. Tak to mi nie mogę transmisji na żywo zrobić, bo no, beka w ogóle, beka z tego miałem, jak to zobaczyłem.
Nie możesz transmisji na żywo? Żartujesz sobie. Jest wieczorne otwieranie kalendarza.
Daj YouTube'a.
No mam YouTube'a.
I co, nie ma?
A jest, jesteś na żywo.
No, wejdź. Co?
No cały czas, cały czas, cały czas nadajesz.
Tak? Kurwa, jak to wyłączyć? No wszystko naciskałem. A to? O! Jest. Pa, pa!